Następny przystanek. Podolszyce. Następny przystanek. Sikorskiego. Następny przystanek. Zielony Jar. Następny przystanek. Roweckiego. Następny przystanek. Hubalczyków. Następny przystanek. Łączniczek. Następny przystanek. Szarych Szeregów. Następny przystanek. Armii Krajowej. Następny przystanek. Braci Jeziorowskich. Następny przystanek. Piaska. Następny przystanek. Spółdzielcza. Następny przystanek. Lachmana. Następny przystanek. Banacha. Następny przystanek. Chopina. Szkoła. Następny przystanek. Dworzec kolejowy. Następny przystanek. Lasockiego. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Stanisławówka. Następny przystanek. Padlewskiego. Następny przystanek. Misjonarska. Następny przystanek. Tumska. Następny przystanek. Bielska. Następny przystanek. Jachowicza. Następny przystanek. Spacerowa. Następny przystanek. Hermana. Następny przystanek. Pszczela. Następny przystanek. Gałczyńskiego. Następny przystanek. Słowackiego. Następny przystanek. Macierzy. Następny przystanek. Winiary. Szpital.